Próbują po polsku też mówić, także no naprawdę jest w porządku. Nie możemy naprawdę złego słowa powiedzieć. W pokojach jest ładnie, czysto, zadbane. Jesteśmy tutaj w czwórkę i my siebie w pewnym stopniu poznaliśmy, o.
My się nie opuszczamy na krok, kończymy zmianę, się spotykamy, idziemy na piwo.
Ale razem idziecie we czwórkę na zmianę, chodzicie wszyscy razem?
Nie, nie, nie.
Nie?
Ja jestem na przykład dzisiaj z Leonem, byliśmy od rana, od 8 jesteśmy do 16:30. Teraz Jacek i Hania przyszła na 12. Znaczy pierw obiad, a później właśnie do pracy dopiero. No także teraz ruszyliśmy wszyscy razem. I jesteśmy, można powiedzieć, że 4,5 godziny razem, nie?
Do 16:30 razem.
Wszystkiego mamy dostęp, także bez problemu. Sami sobie wnosimy towar, jak każą nam, to idziemy, także nie jest, że wszystko pod kluczem. Mają zaufanie.
No jak chcemy się czegoś nauczyć, to też możemy, nie? Tak jak wczoraj, jak robić dekoracje z jabłek albo z czego tam jeszcze, z banana, z pora.
Pokazali nam wszystko.
Poprosiliśmy na...
Boczek, jak się nazywa boczek?
Szpek, mit Flamme.
Szpek ze śliwką. Flamę.
<laughs> Flamme. No.
I też będzie pieczony.
I uczymy ich polskiego w domu.
Kuchnia gorąca, smażymy różne rzeczy, jeszcze nie umyte, płyta do gotowania, wszystko, płyta jest elektryczna, to jest kolejna płyta taka gazowa. Dalej są frytownice, tu jest blat wydawczy, bardzo często jak jest wydawka, jest podgrzewany, tutaj teraz szef przygotowuje mięso, jest wyłączone, ale tutaj się podłącza, lampy grzeją, talerze się podgrzewają.
No, kaczuszki nawet robicie.
Tak, kaczuszka. Chociaż nie wiem, czy to kaczuszka, czy to gęś, bo to filety z gęsi.
A może gęś?
No taki bufet wydawczy.
Myślałem, że tak tłuste. No.
Tutaj mamy lodóweczkę, gdzie przechowujemy przygotowane wędliny, możemy na półmiskach na śniadania. To jest takie właśnie stanowisko do przygotowania śniadań. Szafki są chłodnie, szuflady na mleko, wędliny tam. No i tutaj mamy takie miejsce do robienia deserów. Deserki też fajne nam pokazali ostatnio. Mus limonkowy. I tutaj kuchnia, kolejna część kuchni gorącej. Jeden piec konwekcyjny. Dalej jest kocioł, duża patelnia i kolejny piec. Zmywarka, którą widzieliśmy taką dużą pierwszy raz w życiu, możemy do niej zajrzeć. Dla nas to była ciekawostka, że jest taka wielka zmywarka.
O, to do garów.
To jest do garnków, tak, bo to się wyłącznie myje naczynia kuchenne.
No. No, dobrej firmy.
Zmywalnia naczyń stołowych jest przy sali konsumenckiej, więc akurat się załączyło.
No,
Tak, i jest osobna osoba, my nie zmywamy, jest osoba, która zajmuje się zmywaniem.
nie sprzątamy.
Nie sprzątamy, myjemy tylko blaty po sobie stanowiska. Osoba jest osobna od mycia podłóg, także...